Dzień dobry, nazywam się Przemysław Gniecki, jestem fizjoterapeutą. Mam przyjemność zaprezentować dziś Państwu system terapeutyczny X-Cogni do neurorehabilitacji kończyny górnej. Znajdzie on również zastosowanie u pacjentów ortopedycznych, jak i pediatrycznych. Wszelkich zmian możemy dokonać z poziomu tabletu, dzięki czemu nie musimy ingerować w pozycję pacjenta podczas ćwiczenia. Terapia rozpoczyna się od testu, dzięki któremu urządzenie oce- ocenia możliwości pacjenta oraz dobiera dla niego odpowiedni trening. Ustawienia te mogą zostać skonfigurowane przez terapeutę lub trening może zostać stworzony według terapeuty. Urządzenie pozwala na zadanie ćwiczeń w takich obszarach jak pamięć, ruchy funkcjonalne, precyzja ruchu, prędkość oraz rozwiązywanie problemów kognitywnych. Urządzenie możemy dopasować do dużej grupy pacjentów dzięki płynnej regulacji wysokości stołu oraz nachylenia ekranu. Warto zauważyć, że urządzenie podczas każdego ustawienia jest bardzo stabilne i bezpieczne dla pacjenta. Dostosowanie do pacjenta jest również możliwe w obszarze zakresu jego rąk. Oprogramowanie pozwala na zmianę umiejscowienia znaczników, którymi pacjent wykonuje dane ćwiczenie. Możemy również regulować obszar na ekranie, na którym pacjent wykonuje dane ćwiczenie. Urządzenie zawiera również akcesoria, które pozwalają nam imitować sytuacje z życia codziennego, na przykład kubek lub drążek. W tym zadaniu pacjent musi przesortować zielone piłki na zieloną stronę, niebieskie na niebieską. Pacjent ćwiczy pamięć oraz funkcje kognitywne. W tym ćwiczeniu ważna jest precyzja ruchów.